Siemanko, z tej strony Krzychu, witam Was na moim kanale Grajbuda PL. Dzisiaj, jak widzicie, gramy na Xbox 360, ale gramy w grę Soul Calibur, która wyszła tylko na Dreamcasta pierwotnie i na automaty, ale na automatach to była gra inna troszeczkę, na inny system, można powiedzieć, i brzydsza. Zakupiłem to, nie pamiętam w którym roku, nie wiem, czy to jest jeszcze dostępne na tym sklepie Xbox Live Arcade. Co tu dużo mówić, no kultowa gra, dlatego ją kupiłem, pomimo tego, że mam wersję na Dreamcasta. Grałem troszeczkę też online z ludźmi w tamtych czasach, w czasach 360 oczywiście. Dobra, tutaj nic nie będę zmieniał. Można powiedzieć, że wykastrowana trochę wersja, bo nie ma tego singlowego trybu, w którym się chodziło po tej mapie, nie pamiętam, jak on się nazywał. Weźmy sobie start. Nie ma tego. Jak on się nazywał ten? Muzeum jest, ale nie ma tego trybu właśnie singlowego. Kurde, z tą mapą. No nie pamiętam, nieważne. Do muzeum sobie możemy zajrzeć, zobaczyć. Galerie i tak dalej. No, to wszystko się odkrywało właśnie w trybie tym singlowym na Dreamcastie, nie? Dobra, zagrajmy sobie chwilkę. Mam odkryte wszystkie postacie oczywiście. Może kilikiem. Zagramy kilkoma postaciami może. Uwielbiam tą grę. Jedna z najlepszych bijatyk ever dla mnie. Aha. I trafiony. Coś mam guziki przestawione chyba. Poczekajcie, zobaczę. Tak. Tu powinno być... Tak, o. I teraz łapanie tu powinno mieć, dokładnie. Elegancko. Nawet dobrze się gra na padziorze z 360.
Perfekta zrobiłem, ho, ho, ho. Gierka się nie zastarzała za bardzo, wygląda nadal fajnie. Tutaj na 360 jest tylko podbita rozdzielczość względem oryginału. Nie widzę tu, żeby tu jakieś były poprawki graficzne. Tak gra na Dreamcastie wyglądała. Nawet jeśli gramy na CRT-ku, to bym powiedział, że chyba lepiej na Dreamcastie to wyglądało. No oczywiście na telewizorze CRT. Wygrałem. Gdy wróciłem z wojska i zakupiłem Dreamcasta i załączyłem sobie oczywiście Pirata Soul Calibura, wróciłem z Krakowa z konsolą. Zapodałem sobie Soul Calibura, to normalnie gały z orbit mi wyszły. A, trochę wyszłem z wprawy. Jeśli macie możliwość pobrania sobie, nawet nie wiedzieliście, że ten Soul Calibur jest, jedyna możliwość pogrania w niego. Jeśli macie 360, to polecam naprawdę. Bo gierka jest zajebista. Taki old school bijatyki jeszcze bez tych udziwnień, bez tych pierdół. Mam nawet Soul Calibura 6 na PS4, PS5, nie? To już nie jest to. Może kiedyś zrobię jakiś gameplay arcade z Soul Calibura 6. Jeśli byście chcieli, to napiszcie w komentarzach. You win. Dobra, lecimy dalej. I załatwiony. Nie wiem, na jakim to poziomie jest. Zobaczymy, jak skończę klikiem, to zobaczymy, na jakim poziomie. Może to jest na easy, nie wiem. Aj. Tu jest fajnie, bo jak gościa... O, zrobisz coś takiego, to fajnie to wygląda, nie? Kojarzy mi się z Mortal Kombat. Z Cage'em i uderzeniem w jajco. <laughs> Aj. Nieładnie.
Ale mnie ładnie teraz pojechała. Gierka wymiata do dzisiaj. Jeśli chcecie zobaczyć wersję na Dreamcasta, gdzieś tam jest u mnie na kanale na playliście Granie i Gadanie, gram, granie i gadanie, tam gdzieś jest też wersja Dreamcastowa ogrywana. Co mam jeszcze na 360 z tych gier arcade? Mam zakupioną Street Fighter 2 HD Remix. Chociaż ta Street Fighter HD Remix mi nie podeszła. Może kiedyś pokażę. Mam też Virtua Fighter 2. To Perfect, Arcade Perfect, nie? Też fajna gierka. Też się zrobi kiedyś jakiś gameplay z tego. Nie mam przerobionego Xboxa. To jest wszystko kupowane. Nie wiem, czy to jest, tak jak mówiłem, dostępne do dzisiaj. Chociaż piszę Xbox One też, gdy się najeżdża na te zakładki, nie? Do wyboru tych gier w moje gry. To jest pod spodem Xbox One, więc jest kompatybilne z One'em na pewno. Nie wiem jak z Series X i Series S. Ale jeśli kompatybilne i da radę, to polecam. Tu jakiś kurde cios był taki fajny. Aha, już wiem. Dobra. I Semina trafiona.
俺負けません。
A, widzicie, jak się da do tyłu i coś takiego, to się przerzuca, nie? A jak się trzyma przód, to uderzenie w jajca jest. A. Dawaj. O ty cholero. Wyszłem z wprawy trochę.
俺の道を教えてくれ。
Pamiętam, jak żeśmy robili sobie takie jakby wam to powiedzieć, no złaziliśmy się z kumplami. Zlot to nie był, no ale złaziliśmy się z kumplami. Kumpel przynosił PS2, ja brałem Dreamcasta. I żeśmy grali, kurde, przychodzili kumple, 7 osób. I naparzaliśmy całe noce, kurde, na Dreamcastie w Soul Calibura, na Playu dwójce wtedy już Virtua Fighter 4, albo w Tekkena, Tekken Taga dokładnie. No były czasy fajne.
Załatwiłem Edge Mastera. No i mnie pojechał. Nie udało się. Kopa na koniec.
You win!
No mam ostatniego. Inferna.
Battle 1, fight!
A, pojechał mnie. Leżeć, chamie.
This you win!
Battle tu. A, idź. Ty gadzie. I po gościu. Cienki jak gówno żebraka.
Strengthen. Kick.
Zagramy sobie może z Siegfriedem. O, dawno nie grałem z Siegfriedem.
You win!
Zwiększymy poziom trudności, zobaczymy jaki tutaj jest ustawiony, bo nie wiem nawet. Może młodzi grali na konsoli i poustawiali na easy. Przyspieszymy.
The legend will never die.
Tu sobie można sterować gostkiem, o zobaczcie. <laughs> Dobra, lecimy dalej. Zobaczmy sobie opcję. Easy, mówiłem, medium weźmiemy. Exit. Arcade.
Welcome back to the stage of history.
Siegfried, gdzie jesteś, Siegfried? Tu się zmienia też stroje, o. Można sobie wziąć taki. A trzeci model to jest... Ale ja zawsze lubiłem grać tym, kurde. Ale na Dreamcastie można było wybierać jeszcze miecze. Tego tu, kurde, nie ma.
Siegfried versus Voldo.
Dobra.
1, fight!
Ty chamie. Dub na ryja. Fajnie ta zbroja wygląda.
Victory strengthens the soul. You win!
Pomyślcie, że jest 99 rok i włączacie sobie tą grę, kurde.
2, fight!
Opatrzczeny ludzie, opatrzczeny. Dobra, przypominam sobie ciosy pomału.
This victory strengthens you win!
Dobra, lecimy dalej, bo szkoda czasu.
Siegfried versus
Nightmare.
Battle 1, fight!
Ba, chamie. A, coś mi się tu przerwał combo. Coś mi umknęło, coś zapomniałem już.
This victory, you win! Battle 2, fight!
<laughs> Pięknie. Ajajaj, panie. I gotowy.
This victory strengthens the soul of Siegfried. You win!
Napiszcie w komentarzu, czy graliście kiedyś w Soul Calibura, co myślicie o tym, czy graliście na Dreamcastie, czy graliście na automatach, bo na automatach, tak jak mówiłem, to jest gierka całkiem inna, gorsza graficznie, do tego trzeba zacząć, bo była na płycie Namco stworzona. Na Dreamcastie wyglądała dużo, dużo, dużo lepiej niż na automatach. Gierka, <laughs> jąkam się. Gierka, której zazdrościli posiadacze PlayStation 2. Do czasu oczywiście Soul Calibura dwójeczki, nie? Chociaż jedynka kurde jest jakaś taka dla mnie najlepsza. Nigdy nią nie grałem na automacie. Chciałbym kiedyś, jak gdzieś trafię, spróbować na automacie właśnie na tej płycie Namco, chyba System 23 czy coś takiego, już nie pamiętam. Spróbować właśnie jak się gra na tym automacie w tamtą wersję. No, a sytuacja analogiczna z Tekken Tag Tournament też było. Tekken Tag Tournament było na PlayStation 2 zrobione praktycznie od nowa. Bo też działało na tej płycie Namco. Nie wiem, czy nawet nie, czy nie na tej samej co Soul Calibur. Nie jestem pewny, nie będę wprowadzał w błąd, ale sytuacja analogiczna. Na PlayStation 2, co na Dreamcastie z Soul Caliburem, tam z Tekken Tag. Lizardman, chodź. Ach. Załatwiony.
This victory, you win!
Astaroth, o. Fajna postać.
Zobaczcie, jak mnie pojechał. O ty chamie. Aj. O kurde. Trafiony. A tu się nadziewało na miecz też, kurde. Jak to się robiło? Nie tak. Widzicie, zapominam sobie ciosy już, kurde. <clears throat> Jakoś się nadziewało na miecz też i przerzucało to tak fajnie przez siebie. Tylko nie pamiętam, jak to się już robiło. Xianghua też nią czasami grałem. Fajna, fajna ta arena, lubię ją. Z tymi płatkami. Płatki kwiatów tu tak fajnie latają. A mi się udało trafić. Jeszcze spadłem. <laughs> Oczywiście zapraszam do subskrybowania, jeśli ktoś nie subskrybuje. Do komentowania, dodawania łapek. Jest, udało się. Na Dreamcastie właśnie jeszcze można było wybrać sobie bronię. Jak się podkrywało w tym trybie singlowym po tej mapie, to w trakcie wybierania postaci jeszcze bronie były do wyboru. Różne fajne miecze. Kto miał miecze, to miecze, kto miał kije, to kije, nunchaka i tak dalej. Które dodawały chyba, nie wiem czy w arcade, ale chyba dodawały też jakieś dodatkowe efekty. Nie pamiętam, jeśli się mylę, to mnie poprawcie. Ale coś takiego mi się wydawało. Bronie na pewno się wybiera, ale czy one miały różne właściwości, to już nie pamiętam. Na Dreamcastie moich save'ów dawnych też nie mam, żeby to sprawdzić. Musiałbym przejść od nowa singla, żeby to zobaczyć. Może kiedyś na live'ach się coś takiego zrobi.
A, nie pojechał, kurde. Zasięg Zygfryd ma jebitny. Mitsurugi, o też moja jedna z ulubionych postaci, Mitsurugi. Też nim lubię grać, ale większość nim gra. Oklepana postać strasznie. No i łatwa w prowadzeniu ta postać jest. Ja już dzisiaj nie gram tak kiedyś, bo po prostu zapomniałem już. Zapomniałem te ciosy, kombosy. Chciałbym pograć, poprzypominać sobie. Wiem, że najłatwiej to jest właśnie tak rozwalać wszystkich Zygfrydem. Tym ciosem naparzać. I jest po gościach. No. Nawet w trybie singlowym, gdzie nie było, gdzie ciężko było coś przejść, bo tam były różne tryby, znaczy tryby, różne utrudnienia w przechodzeniu na czas, jakimś tam specjalnym ciosem i tak dalej, zepchnąć gościa, z perfektem przejść. To było, ten cios był zajebisty do przechodzenia. Wiele razy i właśnie chyba przechodziłem Zygfrydem. Przeszłem chyba Zygfrydem całość tego singlowego trybu. No i znowu załatwiłem Inferno. Dobra, zagramy sobie. Kim tu sobie teraz zagrać? Może jakąś postacią taką, którą rzadziej grałem. Tu mamy końcówkę gry. Dobra, przyspieszymy.
The legend will never die.
No, to sobie fajnie można sterować. Okej. Zagramy jeszcze jedną postacią. Tylko kim?
Welcome back to the stage of history.
Kim zagrać? Kim zagrać? A może tą... O! Maxim zagramy. Tylko sobie wybiorę trzeci strój, to będzie Y plus A. Zobaczymy, czy się zmienił strój jakoś, czy nie.
Maxi.
No, widzicie, jest trzeci strój. Trochę obciachowy. <laughs>
Battle 1, fight!
Ty gnoju. To jest gość, który jak naparzasz w guziki, to robi swoje akcje. <laughs>
You win!
Oczywiście jak ktoś umie grać, to będzie naparzał fajnie nim.
Battle 2.
Ja już nie pamiętam już ciosów, oczywiście. Może coś sobie przypomnę w trakcie.
Dobra.
This victory strengthened the soul
Taki Bruce Lee z Soul Calibura.
You win!
<laughs> Lecimy dalej. Edge Master. Edge Master z każdą rundą ma inną broń.
Edge Master. Battle 1, fight!
I po gościu.
You win!
No pięknie to. Dalej ta gra się nie zestarza. Pięknie, dalej to pięknie wygląda i zajebiście się w to gra. Kurde, czemu nowe gry nie mają już tego? Tej grywalności. Z wyskoku w kostkę. <laughs>
This victory strengthened the soul of Maxi. You win!
Seung-Mina.
Maxi versus Son Mina.
Też grałem Seung-Miną, też czasami grałem, też fajna postać. Podobnie się nią gra Kilikiem trochę. I fajnie, gdzie zależy z której strony się złapie postać, to są różne łapania, nie? Z boku inaczej, z tyłu inaczej, z przodu inaczej.
Strengthened the soul of
O! I zwycięstwo kolejne.
This victory strengthened the soul of
You win.
You
Mój poczciwy Xbox 360 <laughs> dalej działa. Odpukać. Tych białych Xboxów mało co zostało, bo padały, no nie? Ale mój jeszcze działa. Od nowości go mam. I Lizardman pokonany. Ale mi zadupił z półobrotu. I po gościu, pięknie.
You win! 勝てないか。 Maxi versus Mitsurugi. Battle 1, fight!
Aj. Zbicie ciosu nastąpiło. Aj, kurde. No, Mitsurugi się wkurzył. Ale fuks, udało się.
This you win! Battle 2, fight!
I perfekt. O kurde, nie wiedziałem, że jestem taki debeściak. <laughs>
Strengthened the soul of
O, Cervantes.
Maxi versus Cervantes. Battle 1, fight!
No on jest, kurde, ciężki do załatwienia. W Soul Blade'zie główny boss. O ty gnoju, ale mnie załatwił. <laughs>
Maxi, you lose!
Zwróćcie uwagę u góry insert coin, nie? <laughs> Niby na automacie, że jest, nie? Mam cię, gnoju.
This victory strengthened the soul of Maxi. You win! まだまだだ。 Final battle, fight!
Final battle, dobra. O. Aj, kurde, przegram chyba. Chociaż tutaj nigdy nic nie wiadomo.
Uuu. Kurde. A, załatwił mnie. <laughs> To nic, trudno. Dobra, moi drodzy, tak się prezentuje Soul Calibur na Xbox 360. Trochę wykastrowane, tak jak mówiłem, z tego singlowego trybu, ale za to mamy tryb multi. Nie wiem, czy on w ogóle działa jeszcze. Ale i tak warto tą gierkę sobie zainstalować, zakupić, jeśli nie macie możliwości pograć na Dreamcastie, nie? Także tyle na dzisiaj. Śledźcie kanał, zapraszam do komentowania, do subowania. Trzymajcie się, cześć.